Niech będzie pochwalony Chrystus i Maryja, Królowa Nieba i Ziemi. Duchu Święty, oświeć nas Twoim światłem, dopomóż we wszystkim, naucz nas wszystkiego. Udziel nam wszystkim Twoich darów. Cenne, niesłychanie cenne. Pan Jezus mówi: proście, otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie. Warto prosić. Matka Boża na cudownym medaliku stoi na kuli ziemskiej, a cudowny medalik został dany w Paryżu zakonnicy. Matka Boża pokazała jej, jak ma wyglądać. Prosiła, żeby wydrukowała podczas rewolucji francuskiej, kiedy to komuniści zabijali księży i nie tylko. Kiedy szataństwo wyszło w największą siłą, mnóstwo ludzi zginęło. Mnóstwo. Matka Boża prosi o wydrukowanie medalika, gdzie z jednej strony Matka Boża stoi na kuli ziemskiej, ma wyciągnięte dłonie, na których są pierścienie, z których wychodzą promienie, a z drugiej strony serce Pana Jezusa i serce Matki Bożej, otoczone cierniami. Zakonnica zapytała się, dlaczego te, te pierścienie nierówno świecą, a niektóre w ogóle. Matka Boża powiedziała, że to są strumienie łask dla ludzi, a niektórzy ludzie nie proszą, nie uzyskują. Tylko poprzez proszenie, a potem podziękowanie. To tak raczej wypada. <laughs> Nabieramy łączności z Bogiem, bo jeśli jesteśmy bogaci, nic nam nie potrzeba, to wielokrotnie nie prosimy, no bo po co? Zawracaj Panu Bogu głowę, jak są głowy, jeśli tam są ludzie, którzy są bardziej potrzebujący. I w ten sposób człowiek bogaty bardzo rzadko nawiązuje łączność z Bogiem. Dlatego w Ewangelii jest powiedziane, że prędzej wielbłąd przejdzie przez ucho igielne niż bogaty człowiek do Królestwa Niebieskiego. No, bogaci mają kłopot. Łazarz też był człowiekiem bardzo bogatym i był bardzo blisko Pana Boga.
Od reguły zawsze są odstępstwa. Bardzo dobrze. <laughs> Bardzo miło, że od reguły są odstępstwa. Zdecydowanie warto prosić, bo Pan Jezus kiedyś mówił: Boże, dziękuję Ci za to, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi tego świata, a pokazałeś je prostaczkom. No, to ja jestem prostaczek. Miło. No. Fajnie zobaczyć coś więcej niż tylko to, co nas otacza. Jak miło odczuć opatrzność boską. Jak znowuśmy wpadli do dziury, a Bóg nas po raz tysięczny z niej wyciąga w sposób miły, nie szarpie, delikatnie wyjmuje nas stamtąd. To to jest takie super miłe. I jak ja to tam wpadam po setny, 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 nie wiadomo który raz i czuję, jak Bóg się nade mną pochyla z miłością i mnie po raz kolejny wyciąga. No, tak to było. Za czasów komuny, jak jeszcze komunizm w Polsce był, to przy trapie musiał stać marynarz, który pilnował granicy państwa, żeby nikt nie uciekł z Polski, z tego komunistycznego raju, a ludzie uciekali. Ja byłem trzecim oficerem. Marynarz stał, ja to widziałem, że on tam stoi, pilnuje. Dobrze. No ale facet był dziwny. I zamiast im powiedzieć, że sobie idzie od telefonu zadzwonić, bo mobilnych telefonów nie było, no to nie powiedział i poszedł sobie. I w tym czasie przyszła Straż Graniczna. Przychodzi do mnie i mówi, a gdzie ten marynarz? Ja mówię, ja no stoi. Nie, nie stoi. <laughs> Patrzę, on tam gdzieś poszedł sobie zadzwonić. A co tam? No to faceci mówią, no panie trzeci, pan to zakończył swoją karierę <laughs> na morzu. A mnie tak trochę smutno w tym momencie było, bo sobie myślę, kurwa, co ja będę robił? Z wykształceniem nawigatora to ja tylko kopać rowy mogę. <laughs> A nie bardzo mam ochotę. <laughs> No więc, jak już wierzący byłem, to mówię, Boże, pomóż, no co tu zrobić? No i oni poszli do kapitana i mówią, że tego trzeciego oficera trzeba zdjąć, kara musi być, no i koniec. Książeczkę żeglarską niech daje i do widzenia. No a kapitan mówi, no słuchajcie, ale my za chwilę wypływamy w morze, za tydzień przypłyniemy, no to wtedy se go weźmiecie, a teraz to statek jak bez niego nie popłynie, bo musi być komplet załogi. O, to goście zrozumieli, no dobra, mówi, ty trzeci, ty łajzo, ty.
<laughs> No dobra, takich słów nie używali, ale, ale o tym myśleli. <laughs> Mówią, no przyjdziesz do nas do biura, to my się z tobą policzymy za tydzień. Ja mówię, dobra. No i dobra, przypłynęliśmy za tydzień. No to ja już znałem zasady walki z szatanem, więc poszedłem do spowiedzi. Przeprosiłem Pana Boga za wszystkie moje grzechy. Przyjąłem Komunię Świętą, a potem nawiedziłem Najświętszy Sakrament pół godziny i przyjąłem odpust zupełny. No i tak przygotowany poszedłem do tego biura Straży Granicznej w Szczecinie. Idę tam, idę do tego pokoju. Facet akurat wychodził, ten sam. On chyba kapitana, stopień miał chyba kapitana. Patrzy się na mnie, przypomina sobie historię i mówi, no dobra, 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 do widzenia. <laughs> Jeszcze nie weszłem do tego pokoju, a mówi już, dobra, sytuacja rozwiązana, do widzenia. <laughs> Powiem szczerze, to pierwszy taki moment, kiedy zauważyłem, że odpust zupełny działa <laughs> niesamowicie. Tnie problemy ludzkie lepiej niż brzytwa. No, potem ja jeszcze, jak już się tego wszystkiego nauczyłem, czyli bez proszenia się nie uzyska. No. To tak to jest. Zresztą w układzie naszym ludzkim, jak dziecko nie płacze, to mleka może dostanie później, <laughs> a jak popłacze, to od razu. Po angielsku też to tak jest. No cry, no milk. <laughs> Ja to tłumaczę moim zało- mojej załodze i oni rozumieją. Czasami wypada o coś poprosić. A jak się nie poprosi, to skąd ten drugi człowiek ma wiedzieć, że ma coś dać albo pomóc? Bóg wie, ale Bóg doskonale wie, co nam potrzeba. I często nam daje, zanim zdążymy poprosić. Ale żeby nawiązać tą łączność, żebyśmy my zrozumieli, że to tak działa, to Bóg ustalił takie reguły gry. I prosi nas, mówi, stukajcie, a otworzą wam. Kołaczcie i też otworzą. <laughs> Jest taka przypowieść o chlebie, tam gościu ma o północy prosi sąsiada, żeby dał chleb. A on nie chce mu się wstać z łóżka, ale ma. To mówi nie dlatego, że jest sąsiadem, ale dlatego, że ktoś natarczywie do niego stuka, to otworzy i da. Tak to jest. Wytrwała modlitwa dzieła cuda.
A my tych cudów potrzebujemy na co dzień, żeby nasza wiara wzrosła, bo jak nam w końcu wzrośnie, to możemy zrobić sporo dobra. Możemy pomóc najbliższym w znalezieniu Pana Boga. I nie tylko najbliższym. I nawet taka platforma jak TikTok <laughs> pomaga co niektórym czasami albo rozbawić, albo pomóc w dojściu do nieba. No, ja podejrzewam, że ja tutaj to najbardziej to rozbawiam Pana Boga <laughs> moimi opowieściami, bo ja się staram, Bóg to wie. Jacek się stara, no wychodzi różnie. Ale Bóg widzi intencję, intencja czysta. <laughs> Więc bez wątpienia Pan Jezus i Matka Boża czasami się uśmiechną z tych wypowiedzi z dżungli polskiej, ze środka polskiego lasu. Dobry Boże, oświeć nas, Duchu Święty Boże, pomóż nam we wszystkim i weź nas wszystkich swoją przemożną opiekę.